Witajcie, kochani. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj kilka słów o rozproszeniu, o tym, co lub kto nas rozprasza. Zapraszam, pomódlmy się razem, usiądźmy przy Panu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, dziękuję Ci, że dajesz nam czas i miejsce, że tak układasz okoliczności, że nasze serce zaczyna Ciebie pragnąć, że zaczynamy tęsknić i szukać źródła. Duchu Święty, poprowadź nas do spotkania z żywym Bogiem. Zapraszamy Cię do naszych serc, do naszych myśli. Wszystko to, czym jesteśmy, co przeżywamy, wszystkie nasze doświadczenia składamy u Bożych stóp. Chcemy stanąć z prostym, jasnym, czystym sercem przed dobrym Bogiem, który pragnie nas napełnić, dać nam część siebie, objawić nam swoje serce, objawić nam swoje myśli i swoje pragnienia. Stajemy jako przyjaciele, jako ci, którzy nie są już sługami, ale ci, którym przekazano wiele. Stajemy jako ci, którzy są odkupieni, którzy otrzymali nowe życie, jako ci, którzy patrzą z perspektywy Bożego Królestwa, jako ci, którzy noszą koronę Bożego Dziecka. Przyjdź, Duchu Święty, i tak nas podtrzymuj w tej modlitwie. Otwieraj nasze serca, prowadź nas. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz poświęca swoje życie za owce. Najemnik zaś i ten, który nie jest pasterzem ani właścicielem owiec, gdy zobaczy zbliżającego się wilka, opuszcza je i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Jest bowiem najemnikiem i nie troszczy się o owce. Ja jestem dobrym pasterzem. Znam moje owce i one mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec i jak ja znam Ojca, poświęcam też swoje życie za owce. Posiadam jeszcze inne owce, które wprawdzie nie są z tej zagrody, lecz trzeba, abym je przyprowadził. Pójdą one za moim głosem i tak powstanie jedna trzoda z jednym pasterzem.
Wydaje mi się, że nie tak dawno czytaliśmy ten fragment o dobrym pasterzu, a dzisiaj dotyka mnie słowo o rozproszeniu. Przeczytam to zdanie jeszcze raz. Najemnik zaś i ten, który nie jest pasterzem ani właścicielem owiec, gdy zobaczy zbliżającego się wilka, opuszcza je i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Słowo nam dzisiaj tłumaczy, jak działa zły, co robi wilk, który wdaje się pomiędzy nas, pomiędzy nasze rodziny, nasze wspólnoty, pomiędzy relacje, które są dla nas ważne, ale także wilk, który wdaje się w nasze wnętrze, pomiędzy to, co jest w nas. Wilk je porywa i rozprasza. Zabiera od pasterza, zabiera od stada, zabiera od wspólnoty, zabiera od nas samych. Nas oddziela od nas samych. Rozszarpuje i rozprasza. Kiedy jesteśmy rozproszeni, niewiele udaje nam się zrobić. Nasza praca jest chaotyczna. Codzienność wydaje się bardziej skomplikowana. Trudno nam pewne sprawy doprowadzić do końca. I tak też jest w życiu duchowym. Kiedy jesteśmy rozproszeni, kiedy jesteśmy porwani i wyrwani sami od siebie, trudno nam trwać przy Panu. Trudno nam znaleźć taki kręgosłup, taki trzon, którego będziemy mogli się trzymać. Chwytamy się wielu rzeczy, szukamy w różnych miejscach. A im bardziej zbliżamy się do tego środka, tym bardziej stajemy się skupieni w sobie, zjednoczeni, stajemy się jednością. Tak jak i wewnątrz nas, tak też i w naszych wspólnotach, i w naszych relacjach, w rodzinach. Tak działa zły. Natomiast dobry pasterz oddaje życie za owce i tak nas przyciąga do siebie, że stajemy się jednością i wewnątrz siebie, i w naszych wspólnotach. No i ten zły będzie działał, będzie próbował nas wyrwać od nas samych, rozproszyć, <clears throat> wyszarpać nas z tego, co dobre. <clears throat> Co zrobić, żeby nie pozwolić mu na to działanie, a nawet jeśli on będzie próbował, czy jesteśmy bezsilni, czy nie możemy nic zrobić i tylko biernie się przyglądać i ufać, że nas to nie spotka, to rozproszenie. Być może taką odpowiedzią, <clears throat> podpowiedzią dla nas będzie dzisiejsze drugie czytanie, ponieważ dzisiaj mamy uroczystość świętego Stanisława, tak więc w liturgii mamy dwa czytania i to drugie czytanie jest czytaniem z listu do Rzymian świętego Pawła. Chcę tutaj fragment przeczytać tego. Myślę, że to jest dla nas odpowiedź. Co na to powiedzieć? Jeśli Bóg jest przy nas, to któż przeciwko nam? On własnego Syna nie oszczędził, przepraszam, ale wydał Go za nas wszystkich. Dlaczego więc nie miałby nam ofiarować wszystkiego wraz z Nim? Kto wystąpi przeciw wybranym przez Boga? Przecież sam Bóg usprawiedliwia. Kto wystąpi z wyrokiem potępiającym? Przecież wstawia się za nami Chrystus Jezus, który umarł, co więcej, który zmartwychwstał i zasiadł po prawej stronie Boga. Kto nas oddzieli od miłości Chrystusa? Nieszczęście czy ucisk, prześladowanie czy głód, nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak to jest napisane, z powodu Ciebie zabijają nas cały dzień, uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. A w tym wszystkim odnosimy wielkie zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani władze, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani wysokości, ani głębie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas oddzielić od miłości Boga, objawionej w Chrystusie Jezusie naszym Panu. Paweł nam mówi, że będą nas spotykać trudności i tego nie unikniemy, ale daje nam tutaj słowo z taką mocą i wielkim przekonaniem i mówi, że jest pewien, że nic nas nie może odłączyć od miłości Bożej, że Jezus oddał życie i nie zrobił tego nikt inny. Dlatego On cały czas będzie nas przyciągał do siebie, będzie nas pilnował, byśmy byli w stadzie, byśmy byli skupieni, a nie rozproszeni. Będzie pilnował, aby żadna z naszych części, z naszego wnętrza nie została porwana i wyrwana przez złego. A jeśli tak się zdarzy, to On będzie o nią walczył. Możemy się oprzeć na Panu, który będzie nas skupiał i jednoczył.
Dobry Ojcze, dziękuję Ci za to słowo. Uwielbiamy Cię w tym, jak nas, jak nam pokazujesz, jak wygląda Twoja miłość, do czego jest zdolna miłość Twoja, Twojego Syna. Dziękuję, jak nam pokazujesz, że, że Jezus jest dobrym pasterzem, że On oddał za nas życie, że walczy o nas, że chce, byśmy żyli w jedności, w naszych wnętrzach, z naszymi braćmi. Że kiedy jest jedność, to znaczy, że Pan jest w nas i między nami. Dzisiaj, Ojcze, chcemy powierzać Tobie, przedstawić Ci, pokazać Tobie i, i samym sobie uświadomić te części nas, te części w nas, które wydają się gdzieś na uboczu, gdzieś niezjednoczone, nie blisko nas samych, naszego wnętrza. Chcemy zobaczyć te części, które odsuwamy daleko od siebie, które są dla nas jakimś kłopotem, trudnością, które w jakiś sposób zostały może znieważone, wykluczone przez innych albo przez nas samych, uznane za słabe i niepotrzebne. Panie, wierzę, że to wszystko chcesz uzdrowić, uleczyć, zjednoczyć, że Ty chcesz, aby to stało się w nas jednością. Powierzamy Ci, Panie, te części, te przestrzenie, które są chore, które nas bolą, o których nie chcemy myśleć. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Dobrego dnia i do zobaczenia jutro.